Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy. Przychodzę, kochani, z kolejną tygodnióweczką dla Was. Kochani moi, z tego powodu, że troszeczkę no, <clears throat> zatrzymały mnie sprawy rodzinne, to muszę, kochani, jeszcze zapalić właśnie światełko. Muszę troszeczkę tą tygodnióweczkę Wam poprzesuwać. Troszeczkę będą filmiki teraz leciały troszeczkę z opóźnieniem. Potem, kochani, zrobimy sobie energetykę i potem jeszcze się pojawi jeszcze się jedno takie fajne czytanko pomiędzy energetykami, żebyście się nie denerwowali. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje, które tak licznie przychodzą. Ci, co mnie nie znają, mam na imię Joanna i tarot jest moją pasją. I dzisiaj, kochani, zaczynamy dalszą część tygodnióweczki od 19 lutego teraz do 3 marca. <coughs> Przepraszam. Już troszeczkę zaczynam znowu, kochani, chorować, więc przepraszam, jak będzie troszeczkę kaszelku. Dobra, dzisiaj, kochani, bliźniaki. Bliźniaki, zobaczymy, co tutaj u bliźniaków się będzie działo. Bliźniaki moje kochane. Co u Was tygodnióweczka, bliźniaki. Wasza energia ogólna, siła, macie dużo siły, aby pokonać swoje, jak gdybym powiedziała, lęki, wszystkie takie sprawy, które Was tutaj macie do załatwienia, do zrobienia. Wy jesteście bardzo takie silnie energetycznie teraz przy tej pełni, kochani. Dobrze, patrzymy dalej, co tutaj dla Was, bliźnięta.
Cesarz, wychodzi jakieś do Was doświadczenie życiowe. Będziecie planować, będziecie działać mocno zawodowo. Zasiewacie coś bardzo na przyszłość mocną. Bym powiedziała, nie siedźcie dużo w głowie, nie kombinujcie. To, co ma przyjść do Was, to przyjdzie. Jesteście pewni, chętni tego, co chcecie, co osiągniecie w tym miesiącu. Możliwe, że przyjdzie coś nowego do Was. No i to nowe to będzie miłość, kochani. Tylko się nie za bardzo, nie mocno nie angażujcie, bo bliźniaki są takie, które się mocno angażują, mocno się trzymają tego uczucia, że to już hop siu, to i ten, i tak dalej. Ale to mówię, bliźniaki tak mają, wy to wiecie. Dziewiątka mieczy, no jeszcze są jakieś blokady, ale zobaczcie po tych blokadach, jak wy to pokonacie, ten strach, zobaczcie, macie przepięknie, stworzycie rodzinę. Możliwy jest, słuchajcie, wyjazd, możliwe częste wyjazdy, możliwe sprawy zawodowe. Są jeszcze spadki energetyczne, ale ja bym powiedziała, że przy tych spadkach energetycznych musicie troszeczkę się zastanowić. Poczekajcie, czy ja dobrze dałam? Tak. Jeszcze może dołożymy po... Czekajcie, to sobie tutaj poprzesuwam. O tak, żebyście widzieli te karty. O, super. I jeszcze dołożę. No jeszcze macie transformację, przechodzicie jeszcze do końca. No jeśli czy Wam się tutaj coś Wam kłóci w piątce. Ojej, nie będziecie widzieć tego, dobra, widzicie jakoś. W piątce buław. Ogólnie rzecz biorąc, tygodnióweczka bardzo piękna. Dużo wyjazdów, dużo takich fajnych rzeczy. Macie dużo pomysłów w sobie. O, jeszcze odwrócone nam się karty zrobiły. Poczekajcie. Dlaczego się zrobiły nam odwrócone? To jest pytanie. No już jest dobrze. Okej. Okej. Macie dużo pomysłów. Macie tą nieskończoność, kochani. Przyjdzie do Was to uczucie. No tutaj bym powiedziała jeszcze, macie dużo wspominki do przeszłości. Niektóre bliźniaki będą się zastanawiały, no, kim ja jestem, czego ja potrzebuję. Przez moment będziecie mieli zamknięcie. Finansowo bardzo dobrze, słuchajcie, macie nowy początek. Jeszcze jakieś tajemnice Wam jeszcze tutaj mogą wyjść po drodze, ale wiecie co? To będzie takie dobre dla Was. Uważajcie na fałszywe osoby. W pracy macie ewidentny sukces, ja myślę tutaj bliźniaki. Mogą być awanse, mogą być współprace. Bardzo przepięknie bliźniaki jesteście w tym miesiącu. Dobra, i dla Was rada od aniołków. Zobaczymy, co jeszcze anioły dla Was.
Przepraszam Was, ale naprawdę te odcinki będą troszeczkę, no niestety, przesunięte u mnie w tym tygodniu. Czy nie wiem, jak jeszcze będę się czuła, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. I okej. I aniołki, jakie przesłanie dla bliźniąt na tydzień od 19 lutego do 3 marca. Bliźnięta. Bliźnięta. Co dla Was? A bliźniaki mają co? Arcykapłanka, ujarznij swoją mistyczną moc. Tak. Jesteś pełna mistyczności, magiczności. Strażnik ziemi, pozostań zakorzeniony i ugruntowany. Trzymaj się tego, co ci daje uziemienie. Chodź na spacery, wchodź w naturę. Co jeszcze? Strażniczka magii, odblokuj swoją wewnętrzną magię. Członek starszyzny, wyłam się z rodowych schematów, nie myśl tak, jak było kiedyś. Mędrczyni, rozwijaj się w obecnej sytuacji. Idź do przodu. Gwiezdny przodek, pożądaj za głosem swojej duszy. Dokładnie, bliźniaki. I w tle mędrzec, bądź oddany i zaangażowany w to, co robisz. Dokładnie, kochani. I to wszystko dla Was. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, czuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie też o dzwoneczku. <coughs> Przepraszam, abyśmy tutaj w przestrzeni zadziałali. Zapraszam na grupę, zapraszam na Facebooka, zapraszam na czytania prywatne, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę cudownego, wspaniałego weekendu. To wszystko od Pisces Tarot. Pozdrawiam, pa pa.